Akcja Kielce szyją dla medyków nabiera tempa. Wiele instytucji, w tym także tych z dziedziny kultury, ze względu na sytuację epidemiczną musiało zmienić dotychczasowy profil działalności. Jedną z pierwszych był Kielecki Teatr Tańca, który jednocześnie jest również prekursorem szycia maseczek wśród innych teatrów tańca w kraju.
W momencie, kiedy usłyszałam, że brakuje sprzętu dla medyków, od razu włączyliśmy się w tą akcję. Materiał częściowo zakupiliśmy, ale bardzo dużo materiału dostajemy od darczyńców, a teraz również pan prezydent się włączył, Urząd Miasta zakupił dużą część materiału.
Maseczki szyte są w pracowni krawieckiej, w której do tej pory powstawały stroje do spektakli. Poza krawcowymi w akcję włączyli się również tancerze i pracownicy administracyjni. Stoły do cięcia materiału ustawione są też na salach baletowych.
Przestrzegamy wszystkich zasad bezpieczeństwa i higieny. Zamieniamy się przy, przy stołach. Szycie, krojenie masek jest również na sali baletowej sto jeden, na sali baletowej sto czternaście. Zamiennie, codziennie inni pracownicy przychodzą i wspieramy tutaj pracownię, aby tych masek uszyć jak najwięcej, bo teraz te maski szyjemy dla mieszkańców Kielc.
Dotychczas uszyto już ponad tysiąc sztuk maseczek. Oprócz szpitali trafiają one do innych instytucji. W poniedziałek część przekazano do Urzędu Miasta Kielce i do Biura Rady Miasta. Otrzymają je także pensjonariusze Domów Pomocy Społecznej.
Myślę, że jest to no, dobry pomysł, dlatego że mamy maszyny, mamy wspaniałe panie, które mogą to zrobić, panią Jolę i panią Małgorzatę, które są garderobianymi, krawcowymi na co dzień teatralnymi i mają wprawę w szyciu różnych trudnych kostiumów.
Oprócz maseczek w pracowni krawieckiej K T T powstają również fartuchy i kaptury dla służby zdrowia.